Rekolekcje parafialne w Łobozewie były dla mnie przeżyciem szczególnym. Dlaczego? Dlatego, że zasadniczo nie mam okazji do przemawiania do takiego właśnie grona. Związany jestem raczej ze światem akademickim, ze światem nauki, z wychowaniem kleryków w Polsce czy poza jej granicami i przemawianie do parafian w miejscowości górskiej, małej, na wiosce jest czymś wyjątkowym dla mnie. To przeżycie jest tym bardziej przyjemne, że tutaj w Bieszczadach spotyka się ludzi, można i trzeba to powiedzieć, nieskażonych przez negatywne skutki cywilizacji czy konsumpcjonizmu, w którym żyjemy. I dlatego też to, co jest ciekawe dla mnie osobiście, że byłem słuchany w czasie tych rekolekcji. No, przede wszystkim przez dorosłych, przede wszystkim przez młodzież, ale także i przez dzieci szkolne. Oczywiście wiadomo, że z dziećmi szkolnymi jest troszkę inaczej, jeśli chodzi o zdobycie sobie ich zaufania i uwagi, ale powiem szczerze, że nie było źle i z tego powodu jestem zadowolony. Dlatego dziękuję Wam wszystkim za to, że zostałem tu przez Was przyjęty, że zostałem przez Was wysłuchany i to, co Wy wysłuchaliście z moich ust, mam nadzieję, raczej jestem przekonany, że w jakiś sposób owoc wyda w Waszym życiu. Natomiast także i nie tylko ja, który mówiłem, dawałem, ale jednocześnie otrzymałem od Was Wasze świadectwo, Waszą dobroć, Waszą uwagę i wszystko to, co najlepsze w człowieku. I z tego za to jestem Wam wdzięczny i cieszę się, że mogłem to otrzymać i niewątpliwie to zaprocentuje w jakiś sposób w moim życiu. Dziękuję bardzo za Waszą obecność, za Waszą uwagę. Szczęść Boże, pamiętajcie o mnie.